Hejka kochani, tu z tej strony Rose i zapraszam was serdecznie już na drugi odcinek trzeciego sezonu. Właśnie Henry i Ines będą mieć urodziny, ponieważ tak jak tutaj, czekajcie, widzicie, mają szósteczki, to jest no Ines, tu macie Henry'ego, jeszcze was tutaj kliknę, i Ines. Wiadomo, pierwszy musi y, świeczki zdmuchnąć y, Henry, więc zapraszamy Cię do dmuchania. No i można powiedzieć, wszyscy jesteście zgodni. No co prawda osiem głos osób głosowało na to, ale e, nie przybywa e, żadnych, że tak powiem, nowych tych e, głosów od Was. No i mianowicie wygrywa opcję, że Ines ma się wyprowadzić z tego domu i zacząć tak jakby nowe życie, zapomnieć o tym, co się stało, gdy była w szkole.
Ooh.
Prawdę mówiąc. Okej, Henry zdmuchuje świeczki. No, Henry. Okej, losujemy mu infantylny. Się wylosowała aspiracja. Miłośnik natury.
Whew.
Okej.
Ah.
Okay. Henry'ego zostawię w tym domu, a Ines wyprowadzę i tak myślę, że to zrobię w następnym, po tym odcinku, więc w trzecim odcinku już powinniście zobaczyć Ines w nowym domu. Ym, przepraszam was, że tak dużo nie nagrywałam, jak oni byli nastolatkami tutaj, że, że tak powiem. Ym, a właśnie, no, ostatnią cechę ja jej wybiorę. I, i, i niech to będzie... Ines będzie bardzo <laughs> ciekawą postacią, bo będzie tak. E, fanatyczka ekologii, kreatywna. No i weźmie jej romantyczkę. E, ja tak myślę, aspiracja spora. E, nie, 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 neutralna. Właśnie, to miała.
Bo prawdę mówiąc, chciałam jej aspirację wypełnić tą nastoletkową i chciałam wam to nagrywać, ale po prostu zmieniłam zdanie, więc tutaj Ines się zaraz pożegna. Tym dla niej, jej mniemaniu, okropnym miejscu, gdzie prawdę mówiąc jej mama yy, zginęła.
Day. Fem's a day.
Tak jak widzieliście w czterdziestym czwartym odcinku, więc ona tutaj nie może przybywać, bo nie chce tutaj yy, tych wspomnień smut-, smutnych, yy, co tutaj, zwłaszcza te tra-, yy, traumatyczne, jak śmierć mamy, przeżywać, zwłaszcza, że ona jeszcze była dziewczynką małą, jak mama zmarła, to wiadomo, jak to jest dla dziecka traumatyczne przeżycie, nie? Zwłaszcza, że ona z Zuri miała bardzo dobry e, kontakt. Mogę wam zaraz tu pokazać. Zuri. I mamy tak. Yy, matka, dobre przyjaciółki. A Ines teraz się tak prezentuje. O, nie wiem czemu, ale o, ma nieszczęśliwe niemowlę, bo tutaj naprawdę ciężko było mi wtedy ich, jak pamiętacie, ogarniać. Ym, czy mamy zakochać się? Oj, ty się niejednokrotnie, że tak powiem, zakochasz. Ale nie do tego stopnia, żeby brać ślub. Dobra, tutaj jeszcze Zuri pomalujemy tro-, no, mhm, Zuri. Jak, no, bo Zuri <laughs> tutaj dzwoni za światów do Ineski. No to jeszcze Ineska nie pochowała mamy, prawdę mówiąc, ma to w wyposażeniu. Ale mniejsza już o to, bez resztki. Ym, ogólnie trochę tutaj umiejętnościami, ona ma malowanie już na szóstym poziomie.
Just Robo.
I w ogóle Ineska lubi gotować, to jest ogromnym plusem. Ym, no, ogromnym plusem. I miałam taki plan, aby ją wprowadzić do świata tego, co dochodzi w dodatku rancho i żeby zamieszkała na ranczu. Wiem, to, że jest seria taka z ranczem, ale po prostu zanim Jessica się doczeka <laughs> dzieciaczków, to trochę potrwa. Zwłaszcza, że ja nie chcę za szybko jej tam, ym, powiedzmy, zaciążać Jessikę. A w wyzwaniu stu dzieci wiecie, jak, yy, że tak powiem, jest. No i żeby nie było takie nudne to wyzwanie stu dzieci, to właśnie postanowiłam, że ją wyprowadzę na rancho, yy, gdzie ona po prostu
Sweck.
Ym, bo takie w teorii bym mógł ją w tym świecie gdzieś wrzucić, ale czekajcie chwilę. Ale powiedzcie mi, jak to by wyglądało, jeżeli tutaj by biegały konie?
Tagalazig. Safis.
No mega dziwnie, nie?
Fiba Deso. Bing Trip. Balafoy, huh?
Więc dlatego postanowiłam właśnie, że...
Mas. Paid Hepara.
Ym,
Avalini. Sway.
Ah,
czekajcie, bo gdzieś tutaj się kamera
Sunishilafana.
Robo.
Flanibi.
ustawiała, żeby tak nie było mocno. Chyba tak, o.
Rispadrobel.
Ooh.
<laughs> Shunik.
Ym,
Blah, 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 blah.
to jeszcze dyskutuję z bratem. Mam nadzieję, że się na koniec nie pokłócą, bo też nie chciałam pokazywać wam, jak oni się kłócili.
Ah.
Ciao. Blah, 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 blah.
Henry bez przerwy tutaj do niej jakieś złośliwości zapodawał.
Yo, that's Robo.
Myślę, przez parę jeszcze odcinków Ines będzie chodzić na czarno ubrana. Już wam tak jakby dzięki wysłałam yy, zdjęcie. Chyba na Instagramie wstawiłam, jak nie, no to was przepraszam, ale zaraz to zrobię. I o co chodzi? A mianowicie o to chodzi, że czarne jej chyba nie pasuje.
Uh, Kwambasuba. Ah.
No, no ci co przeżyli, że tak powiem, żałobę, to wiedzą, jak to jest.
Huh.
Więc ona na ten swój sposób tak to wszystko przeżywa. Wiesz co, weź pomachaj trochę pędzelkiem, żebyś parę groszy bratu zostawiła.
Robo.
Ale mi korci, prawdę mówiąc, ściągnąć ten domek, co zbudowałam dla tej,
Conquer. Naptane Wexna. Conqueroo by
<laughs>
dla kat, tylko że go przerobić bardziej, bardziej z zewnątrz,
Ebony Darfa. You know, Sneeb, Hispa.
Whoa.
czyli tu elewację, yy, przerobić na bardziej taką wiejską, na, nie wiejską, na bardziej taką w stylu rancza.
The Breeze.
Huh.
Chyba że na grupie z wami bym podyskutowała na ten temat.
Pharma. Uh, flows it.
Ooh.
Mm-hmm. Oh.
Dibawis Parasharozima.
Uh-huh. Zimaze. Mm-hmm. Gasun uh, Savar. Hmm. Ha ha. Ha ha ha. Panerfila Bay.
Dobra, oni poszli spać. Ona też sprzeda obraz. Ja już będę, że tak powiem, kończyła ten odcinek. Wiem, że mega krótki jest, ale za to dalsze odcinki się rozkręcą. I więc tak, my się widzimy, jak tutaj Ineska się wyprowadzi od brata i się usamodzielni. No i może poza kamerą ją zaciążę, albo po prostu z wami to zrobię, że ona y, zejdzie w ciążę lub po prostu najpierw zwiedzi świat. Między innymi pojedzie sobie do tego, y, tam gdzie pojechała, jak się nie mylę, Maja albo Zuri, czyli do y, dżungli, dżung, dżungli, y, z przygody dżungli. Y, może jeszcze sobie pojedzie na kemping. No, y, tak myślę, tak zrobić, że przez parę odcinków może ona niech sobie pozwiedza świat. No i przy okazji wiadomo, yy, kogo tam sobie zapozna. Jak będą dzieciaczki, to tak nie będzie zbytnio czasu na to. No chyba że jakiś tam domek przystosuje sobie yy, pod właśnie to wyzwanko, gdzie będziemy zawsze z gromadą naszą jeździć. Gdzie będzie tyle łóżek, ile będę potrzebowała. Yy, więc ja na ten mam, więc yy, jeszcze zobaczę, czy ona z, z tą swoją gromadą będzie jeździła, czy nie. Gdzieś. A ja na tę chwilę obecną kończę i się widzimy w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Cześć!